Mało naukę lutowania i wykorzystanie laboratoriów, a nie w szkołach swoich też możecie mieć.
Sławosz Uznański-Wiśniewski, polski astronauta, pierwszy Polak na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Okazuje się, że jest elektronikiem.
Zaczynałem jako inżynier elektronik, studiując właśnie układy scalone.
Zachęca on do zabawy z elektroniką i proponuje taki klucz telegraficzny. Z tego co widzę, z generatorem. Ale co gdyby taki klucz zbudować samemu? Oto moja wersja generatora telegraficznego, zaproponowana przez profesora Radara, zasilana moim własnym zasilaczem. Brakuje jeszcze pełnowymiarowego klucza, ale to kwestia czasu. Spróbujmy nadać nazwę polskiej misji kosmicznej. Generator działa jak najbardziej.
Nasza misja nazywa się Ignis. I to są dwie kropki, G to są dwie kreski i kropka.
TT. Spróbujmy I, G. Chyba mi się udało. Nie mam jeszcze wprawy w telegrafii, ale tak to wygląda. Układ jest oparty na multiwibratorze astabilnym, dołożony jest trzeci tranzystor jako wzmacniacz do głośnika. Ja również zachęcam do zabawy z elektroniką. To nie hobby, to sposób na życie.